Cześć! dziewięć na dziesięć przypadków osób, które do mnie piszą, zwracają się do mnie o pomoc w kwestii diety czy treningu, na moje pytanie, co jedzą bądź jak wygląda ich dieta, odpowiadają mi ogólnie to jem zdrowo. I w związku z tym zacząłem dostrzegać taki jeden rosnący problem. Mam coraz większe wrażenie, że ludzie nie zdają sobie sprawy z tego, że jak coś jest zdrowe, to nie znaczy, że nie będzie powodowało tycia. O co chodzi dokładnie? Już tłumaczę na przykładzie. Zapraszam. Weźmy sobie na przykład taki soczek. Powiedzmy, że on jest zrobiony z kilku jabłek. I z jednej strony on jest zdrowy, dlatego że będzie miał witaminy i minerały, ale z drugiej strony będzie miał też dużo cukru. A jeżeli ten cukier pobudzi nam insulinę, to ta prawdopodobnie odłoży go w tkankę tłuszczową. Więc z jednej strony sok jest zdrowy, bo ma witaminy i minerały, ale z drugiej strony może powodować tycie. I tak samo jest z innymi produktami. To, że na przykład batonik jest zrobiony tylko z daktyli, kokosa i jakiegoś owocu, to nie znaczy, że my nie będziemy od niego tyć. Jeżeli zjemy ich kilka, to jest bardzo możliwe, że będziemy od niego tyć. Ale oczywiście jest zdrowszy, bo nie ma dodatków chemicznych. Także moje przesłanie jest takie, zwracaj uwagę koniecznie na to, co jesz. I mam nadzieję, że moimi nagraniami będę budował coraz większą świadomość, jeżeli chodzi o odżywianie i treningi. Ok, jeżeli uważasz, że to wideo może komuś pomóc, bardzo proszę o udostępnienie go. Jeżeli coś, co tłumaczę, jest niejasne, masz do mnie jakieś pytanie, zostaw komentarz, napisz wiadomość prywatną, ja Tobie bardzo chętnie pomogę. Pamiętaj, że mnóstwo moich wskazówek znajdziesz na moim kanale YouTube, na który Cię serdecznie zapraszam i do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Cześć!